Cześć, z tej strony Tytus. Jeśli kiedykolwiek mieliście problem ze zrzuceniem wagi i czuliście, że potknięcia was blokują, wiecie co? Nie jesteście sami. A co jeśli powiedziałbym wam, że te potknięcia mogą stać się waszą tajną bronią? Zostańcie ze mną, bo dzisiaj podzielę się trzema naukowo potwierdzonymi metodami odchudzania, które zaskoczyły nawet mnie. Przejdźmy do metody numer jeden. Wasz mikrobiom jelitowy. Te malutkie bakterie żyjące w waszym brzuchu. Naukowcy z Polski i U S A odkryli, że dbanie o bakterie jelitowe może przyspieszyć metabolizm nawet o piętnaście procent. Jak? Prosto. Jedzcie więcej sfermentowanej żywności, takiej jak kiszona kapusta czy jogurt. Osoby z bogatszym mikrobiomem spalały tłuszcz szybciej, prawie jak z mikroskopijną drużyną kibiców w brzuchu. Dobra, metoda numer dwa. Wystawianie się na zimno. Wiem, brzmi dziko, ale badania N I H i Uniwersytetu Medycznego w Lublinie pokazują, że zimno, na przykład szybki ZimnyPrysznic, rozkręca nasz brązowy tłuszcz. To ten rodzaj tłuszczu, który spala kalorie, żeby utrzymać ciepłotę ciała. Tylko dwie lub trzy minuty pod zimnym prysznicem mogą przyspieszyć metabolizm o dwadzieścia procent. To około dwieście dodatkowych spalonych kalorii dziennie. Myślicie, że dacie radę z tym chłodem? Przejdźmy do metody numer trzy. Jedzenie zgodnie z zegarem biologicznym. Badania Uniwersytetu Jagiellońskiego i Harvardu wykazały, że odpowiednie rozplanowanie posiłków, na przykład jedzenie wszystkiego w ciągu ośmiu godzin, powiedzmy od dziesięć zero do osiemnastu zero, synchronizuje metabolizm, dając lepsze rezultaty. Grupy testowe schudły trzy kilogramy w sześć tygodni, jedząc te same potrawy, tylko o lepszych porach. Okazuje się, że kiedy jemy, może mieć większe znaczenie niż to, co jemy. A teraz wyzwanie. Spróbujcie brać ZimnyPrysznic przez trzy dni i dajcie znać w komentarzach, jak poszło. Którą metodę przetestujecie jako następną? To tyle. Zdrowie jelit, wystawianie się na zimno i czas posiłków. To nie magia, to nauka. Spróbujecie? Subskrybujcie kanał, bo wkrótce przetestuję więcej takich trików. I pamiętajcie, zanim wprowadzicie jakieś duże zmiany, skonsultujcie się z lekarzem.